Dobrze, żołnierze, to jest jedna z naszych ostatnich wojen. Teraz musimy dać z siebie wszystko. Za czaszkę! Za czaszkę! Tak! Panie, co mamy robić? Moje plemienie Basza jest na pańskie rozkazy. Zabijcie wszystkich. Co do jednego. Nie brać jeńców. Tak jest. To plemienie Basza. Ognia! Wystrzelać całą amunicję! Nie marnować, nie oszczędzać naboi! No dobra, może nie teraz całą, ale no oszczędźcie trochę na później. Ognia! Kościotrupie, nic ci nie jest? Przecież jestem kościotrupem, jestem nieśmiertelny. Nasz klon dostał. Dostaliśmy włódkę pancerną. To dobrze. Odpowiedzieć ogniem. Au. Panie, nic ci nie jest? Sharon! Nie, na szczęście. To metalowa zbroja. Nie, chronić króla Sharona! Ognia! Walczcie, żołnierze! A za ten czas zdjąć resztę! Au! Druidzie, nic ci nie jest, nie, tylko dostałem. Niezłe draśnięcie, ale wyjdzie z tego, jeżeli ochronimy artefakt. Ognia! Nasi wszyscy dostali, została nas garstka. Nie taka garstka, chociaż ich jest 5. Open fire! Kto to, Anglicy? Nie, ja tak powiedziałem. Czyli? Ognia! Panie, jest 4 na 4. Tylko że strzelających z pistoletami jest zaledwie 2. Zdjąć. To jest! O nie! Zostałem sam! Królu! Zabij kościotrupy! Dobrze. Plemienie Basza zniszczone, żołnierze! O, jest! A teraz zabijmy tych śmierciożerców, którzy strzelają z karabinów.
Nie. O nie, zostałem sam. Uciekam. Au! Dopłynę, mam taką nadzieję. Hurra! Hurra! Ale co z waszymi żołnierzami? Bardzo mi przykro. India. Nie, spokojnie, przecież ochroniliśmy artefakt. Wskrzesimy ich. A no racja. Wskrzeszenie żołnierzy. Jestem, panie. Ready, why, sir? Czyli jestem gotowy. Ja także, panie. Au. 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 Panie, ja też. Tylko mam złamaną nogę, coś się nie naprawiło. Spokojnie, oprzyj się około. A ty, żołnierzu, obudź się. Ja się na razie prześpię. Niech oni się wskrzeszeją. Za to wy możecie wracać. Ale skąd, India? My zostajemy z wami. Przecież ich szef przeżył. Dostał. Może zginie, może przeżyje, nie wiem. Ale jak na razie jest fajny spokój. Ano racja, tylko że radziłbym uważać, ponieważ to był tylko jeden kościotrup. Co? Ano racja. No to jednak zostańcie na wszelki wypadek. Okej.